Siema, słuchajcie, wczoraj był ostatni dzień okienka transferowego. Dużo się działo. I to będzie taki film, bardziej nagrany mój głos, taki podcast <laughs> zrobiony. Bo stwierdziłem, że nie chcę. Stwierdziłem, że lepiej będzie w ten sposób nagrać to, niż jakbym miał mówić <clears throat> już długo. No, powiem takich ciekawszych, co się stało, transferów, takich bardziej znanych i w sumie to tyle. I tak zacznijmy od transferu, o którym zapomniałem kiedyś tam powiedzieć. Mianowicie Thiago Cionek po spadku z Spal odszedł z tego klubu za darmo i dołączył do Regginy, w której gra m.in. już Kyle Lafferty, będący legendą reprezentacji Irlandii Północnej, oraz Jeremy Menez, który gra m.in. czy to w Milanie, czy to w PSG. Ciekawa, ciekawa akcja, zobaczymy, jak sobie poradzi Polak w klubie z drugiej ligi włoskiej. I dobra, teraz lecimy tak naprawdę w sumie po kolei z takich rzeczy ciekawszych. Manchester United pożyczyło Andreasa Pereira do Lazio. Lazio <clears throat> wzmacnia kadrę przed Ligą Mistrzów. Oprócz tego, no tam widziałem, że się cieszyli, że nie jest to jakiś taki wybitny zawodnik United, więc tym bardziej spoko. I w sumie to tyle. Kolejny ciekawy transfer tutaj. Mariusz Stępiński, wypożyczony z Hellasu Verona do Lecce. Będzie występował tam z Marcinem Listkowskim. I co, no zobaczymy, jak sobie tam poradzi. To jest tylko wypożyczenie na rok. A w umowie zawarto opcję transakcji definitywnej. I w sumie tyle. Były piłkarz Legii znalazł też klub i Guilherme będzie grał w Göztepe. Ostatnio był w Alvaragendzie, ale teraz idzie do Turcji. Ostatnio spędził wypożyczenie w Trabzonsporze, teraz zostaje w Turcji na stałe. Myślę, że spoko opcja dla niego. Kolejna rzecz. Carlos Vinicius wypożyczony do Tottenhamu, nowy napastnik Kogutów. No, pod skrzydłami Mourinho powinien się rozwinąć.
W sumie to tyle. Kolejny zawodnik tutaj dwuletnie wypożyczenie Borja Mayorala do Romy. No co, no Real Roma nie chciała czekać na Milika i po prostu wzięła zawodnika, który był niepotrzebny tak naprawdę. Moim zdaniem spoko opcja dla niego. Tam sobie posiedzi, tam sobie pogra w tych Włoszech. I to w sumie tyle. Takich innych ciekawych rzeczy to Filip został wypożyczony do Wolfsburga, były piłkarz Borussii Dortmund. Ostatnie lata spędził w Rosji, Dynamo Moskwa. Ogólnie było dużo ciekawych wypożyczeń. Między innymi dwa ciekawe transfery Rennes. Wypożyczyli na Ligę Mistrzów Ruganiego oraz Dalberda. Naprawdę <clears throat> dwaj ciekawi obrońcy z Ligi Włoskiej. Zobaczymy, jak sobie poradzą w lidze francuskiej. I tyle. Trochę szkoda Ruganiego, bo Rugani był kiedyś uważany za duży talent. Łączony czy to z Leicester, czy to chyba z Chelsea, a ląduje w Rennes. Kolejny ciekawy transfer, no może nie taki ciekawy, ale Admin Younes, były piłkarz Ajaxu, idzie na wypożyczenie do Eintrachtu. No takie transfery się odbudować. Lech wzmacnia kadrę i Butko znowu jest do niej wypożyczony z Szachtara. Zagra z nimi w Lidze Europy. I w sumie tyle. No i <clears throat> w sumie co? Z innych ciekawych rzeczy to Sven Ulreich za pół miliona poszedł do HSV, odszedł z Bayernu. Adrian Silva odszedł do Sampdorii, czyli prawdopodobnie będzie się odbudowywał, bo to jego odejście z Sportingu najpierw do Leicester było nie bardzo udane, później do Monaco nie bardzo i teraz idzie do Sampdorii. Zobaczymy, jak sobie poradzi we Włoszech. Foyth to jest argentyński obrońca Tottenhamu, został wypożyczony do Villarrealu. Z tego co wiem, jakoś tam mu nie poszło najlepiej w tym Tottenhamie, więc nie dziwię się, że odchodzi. Mandragora to jest chyba kapitan reprezentacji Włoch do lat 21. Z tego co dobrze kojarzę, jeżeli nie, no to możecie mnie poprawić. I on idzie za 10 milionów i do Juventusu z Udinese.
Manchester United wypożyczył Dalota do Milanu. Milan ściąga prawego obrońcę. Tyle liczy na to, że się tam odbuduje. Matt Miazga idzie do Anderlechtu na wypożyczenie. Amerykanin z polskimi korzeniami. Wypożyczany po całej Europie, był już w Holandii, był w sumie wszędzie już był. I teraz idzie do Anderlechtu. Marc Roca z Espanyolu idzie do Bayernu. Transfer ciekawy pod tym względem, że ma zastąpić Thiago Alcantara. Czy on tak bardzo sobie tam poradzi, to nie wiem. Zobaczymy. Znaczy na rozwój. Teraz najdziwniejsze wypożyczenie moim zdaniem tego okienka. Mianowicie Moise Kean wypożyczony z Evertonu do Paris Saint-Germain. PSG no nie przedłużył kontraktu z Cavanim i potrzebowała napastnika i pożyczyła Keana. Szczerze wam powiem, że nie rozumiem trochę tego transferu, bo mogli wziąć sobie kogokolwiek, a biorą Keana. Powiem tak. Wydaje mi się, że Liga Francuska jest dla niego, aczkolwiek PSG ma taką siłę w ataku, bo jest Neymar, jest Mbappé, jest Cavani, jest tak, no Cavani już nie ma. Jest też Icardi, itp. Itd. Są różni. Cała masa tego jest, więc czy Kean wybrał dobrą opcję? Jakby poszedł do innego klubu we Francji, no to myślę, że tak, ale czy to PSG? Szczerze średnio mi się wydaje. Jeszcze drugie wypożyczenie PSG. Danilo Pereira został tam wypożyczony z Porto. Ciekawa opcja, Danilo tak stopniowo z portugalskiej do francuskiej. Wiadomo, że to jest taki przesmak takiej większej ligi, bardziej ciekawej niż portugalska, bo francuska i to jeszcze PSG, także spoko. Ben Godfrey to jest młody obrońca z Norwich, który przyszedł za 28 milionów do Evertonu. Ma za sobą dużą, ciekawą karierę. No i zobaczymy, jak się rozwinie w drugim klubie Liverpoolu. Oprócz tego Darmian za 2,5 miliona euro zamienia Parmę na Inter. Były zawodnik Manchester United zmienia klub na lepszy. No, liczymy jak najlepiej. Ryan Sessegnon idzie na wypożyczenie do Hoffenheim. Przez to, że w Tottenhamie nie bardzo miał miejsce w składzie, no to idzie do Niemiec. Tam ostatnio są popularni, utalentowani Anglicy, co widać. Także spoko. Cyprien poszedł, idzie z Nicei do Parmy za 9,5 miliona euro.
Zobaczymy, jak sobie poradzi we Włoszech. Liczyłem, że lepiej sobie poradzi ze swoją karierą, ale idzie gdzie idzie i w sumie tyle. Za darmo Eric Maxim Choupo-Moting odchodzi z PSG do Bayernu. W PSG jest znany z tych rzeczy, że wyeliminował Atalantę w Lidze Mistrzów oraz chyba z najdziwniejszego, najgorszego pudła w historii Ligi Francuskiej, chyba w historii piłki nożnej. W Niemczech już kiedyś grał w barwach Schalke, więc na tą ligę zobaczymy, jak sobie poradzi Kameruńczyk. Douglas Costa też wraca do Bayernu, wypożyczenie roczne z Juventusu. Miał tam różne miejsca, gdzie mógłby odejść, ale wraca do Bayernu. Zobaczymy, jak sobie tam poradzi po raz kolejny. I do Bayernu za 10 milionów idzie Bouna Sarr. Jest to prawy obrońca francuski, który zamienił Marsylię na Bayern. I szczerze, przez to, że grałem nim w FIFA Mobile, to wiem, jak spoko on jest w FIFA. Nie wiem, jaki jest realistyczny, bo nie bardzo oglądałem mecze Ligi Francuskiej. I w sumie tyle. Najciekawszy chyba transfer tego ostatniego okienka. Federico Chiesa przechodzi z Fiorentiny do Juventusu, czyli chyba największa perełka Fiorentiny znowu odchodzi. Jak kiedyś Bernardeschi odchodził właśnie z Fiorentiny do Juventusu, to teraz tą samą drogą idzie Chiesa. Nie pamiętam, za ile poszedł Bernardeschi, ale chyba za to już podobne pieniądze, 50 milionów. Zobaczymy. Fiorentina traci kolejną perełkę. No ale zobaczymy, zobaczymy. Ja liczę na dobry rozwój tego młodego Włocha. Tutaj ciekawostka, że w Parmie grał Buffon z jego ojcem, a teraz on będzie grał z nim w Juventusie. Teraz w sumie spoko informacja. Davy Klaassen za 11 milionów euro zamienia Werder na Ajax. Były kapitan Ajaxu, który tam sobie świetnie poradził, później poszedł do Evertonu, gdzie sobie no nie było to najlepsza jego decyzja w karierze, a później w Werderze był raczej takim średniakiem. A idzie do Ajaxu, gdzie na ten klub i w sumie tyle. Justin Kluivert wypożyczony do Lipska. Ostatnio taki Schick był wypożyczony do Lipska z Romy i sobie tam świetnie poradził. Zobaczymy, jak sobie poradzi młody, młody Holender. Za 20 milionów euro Alex Telles zamienia Porto na United. Manchester United.
Ciekawy transfer Manchesteru. Jest to na pewno jakieś duże wzmocnienie o linii obrony. O niego biło się kilka klubów, między innymi Chelsea, między innymi chyba Barcelonie był oferowany itp. Itd. Ale do koniec końców trafia do Anfield. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Matteo Guendouzi wypożyczony z Arsenalu do Herthy. Spoko, zobaczymy, jak sobie tam poradzi. Z Chelsea wypożyczony Bakayoko do Napoli. Mówiło się o Milanie, trafia jednak do Napoli. Zobaczymy, jak sobie tam poradzi. Fiorentina podpisała za darmo Jose Maria Callejona. W sumie spoko. Zostaje we Włoszech. Mówiło się o powrocie do Hiszpanii, jednak z tego nic nie wyszło. Szkoda. Teodorczyk wraca do Belgii, zostaje wypożyczony do Charleroi. Spoko, grał w Belgii bardzo dobrze w Anderlechcie. Zobaczymy, jak sobie teraz poradzi w Charleroi. Tyle. Roma wykupiła Smallinga z United. Watford wypożyczył Deulofeu do Udinese. Cavani za darmo podpisał z Manchesterem United kontrakt. Walcott wypożyczony z powrotem do Arsenalu. Partey wypożyczony do, nie do Southampton powrócił. Do Arsenalu poszedł Thomas Partey. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Oprócz tego za prawie 3 miliony euro zmiennych w zasadzie za darmo z PSG do PSG z Barcy przyszedł Rafinha. Cieszę się jak nie wiem, bo coś miałem ten typ, że przypadłem zanim teraz odchodzi i to jeszcze kij z tym, że prawie za darmo, ale odchodzi. Cavani bardzo do tej pory nie miał czas do znalezienia klubu, idzie do United. Był oferowany wielu klubom, a w końcu idzie do Czerwonych Diabłów. Tutaj tak, wypożyczenie z Arsenalu do Atletico Torreiry. Zobaczymy, jak sobie poradzi w lidze hiszpańskiej Urugwajczyk. To też ciekawy transfer. Mateusz Bogusz wypożyczony z Leeds do Logrones, przepraszam, czyli do klubu, który jest beniaminkiem w drugiej lidze hiszpańskiej. I w sumie tyle. Jeszcze tutaj dwa ciekawe transfery. Pierwszy to jest Jakub Moder do Brighton za 11 milionów euro. Najdroższy transfer w historii polskiej ligi. I oprócz niego do Brighton idzie jeszcze Michał Karbownik za 5,5. Chłopaki od razu wracają na wypożyczenie roczne do swoich klubów, a później będą grali właśnie w Premier League. Cieszę się jak, nie wiem, zwłaszcza z Karbownika, z Modera też, bo bardzo lubię tego piłkarza.
I to w sumie tyle jeszcze. Teraz popatrzymy jeszcze na jakieś ciekawe ruchy na Transfermarkcie, bo do tej pory patrzyłem <clears throat> na taki portalu nowinki transferowe na Instagramie, także polecam tam zaglądać podczas okresu transferowego oczywiście. Były piłkarz Legii Cafu wypożyczony z Olympiakosu do Nottingham Forest. Zobaczymy, jak sobie poradzi w Anglii. 27-letni pomocnik z Portugalii. Jean-Kevin Augustin za darmo odchodzi do Nantes. Robin Olsen wypożyczony do Evertonu. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Juan Miranda wypożyczony z Barcelony do Betisu. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Aleni tam, no powiedzmy sobie szczerze, że Alenia na tym wypożyczeniu dupy nie urwał. Zobaczymy, jak sobie poradzi obrońca Barcelony. Loftus-Cheek wypożyczony z Chelsea do Fulham. Kolejne wypożyczenie piłkarza do innego klubu z Chelsea. Ostatnio był to Barkley, teraz Cheek. Oprócz tego do Fulham idzie jeszcze 23-letni Tosin Adarabioyo Manchesteru City za 1,65 milionów euro. Sofia Boufal wraca do Angers. No, zobaczymy, jak sobie poradzi. Joachim Andersen wypożyczony do Fulham z Lyonu. Z tego co wiem, to sobie średnio poradził młody Duńczyk w lidze francuskiej, więc zobaczymy. Kolejny ciekawy transfer Sewilli, nie Sewilli, co ja gadam, Benfiki. Jean-Clair Todibo odchodzi na dwuletnie wypożyczenie z Barcelony. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Diego Laxalt wypożyczony z Milanu do Celticu Glasgow będzie grał w jednym klubie z Patrykiem Klimalą. Zobaczymy, jak sobie poradzi w lidze szkockiej.
Nikola Kalinic wypożyczony do Hellasu Verona. No, zobaczymy. Wydaje mi się, że to taki słabszy klub dla niego i powinien tam sobie poradzić. Chorwacki zawodnik znany z tego, że no nie podpisał się za bardzo, zaczął na Mistrzostwa Świata. Oprócz tego Retsos z Bayer Leverkusen do Saint-Étienne wypożyczony. Ostatnio był wypożyczony do Sheffield. Jakby tam poszło, nie bardzo patrzyłem. Oprócz tego Riyad Ghezzal, czyli Algierczyk, który ostatnio był w Leicester, zostaje wypożyczony do Besiktasu. Zobaczymy, jak sobie poradzi w Turcji. Filip Jagiełło z Genoa zostaje wypożyczony na rok do Bresci. Czyli będę tam grał z Łukaszem Łabodejko. Chyba tak to się czytało. Tak, chyba tak. Sorry, że tak motam, ale już nie jestem pewny wszystkiego. Diego Perotti za darmo do Fenerbahce. Nic nadzwyczajnego w sumie. I chyba to będzie tyle. No, tyle, tak. Tak, to słuchajcie, będzie na tyle. Słuchajcie, 20 minut gadania mojego. Mam nadzieję, że to wytrzymujecie. Słuchajcie, co ja mogę powiedzieć, jak zakończenie tego okienka. Bardzo ciekawe. Dużo ciekawych nazwisk. Z tego co wiem, to jest pierwsze chyba okienko od któregoś tam roku, że Real nie przeprowadził żadnego transferu. Jedyny transfer, jaki był, to było chyba zakończenie przedwczesne wypożyczenia Odegaarda i powrót jego do Realu. I w sumie tyle mogę powiedzieć. No. Ciekawe transfery. Jedyne, czego żałuję, to tak, nie jest brak Erika Garcia w Barcelonie, tego żałuję, bo w sumie by się przydał taki młody obrońca, który mógłby się rozwinąć. Żałuję, że nie przyszedł, że Milik nie zmienił, stwierdził, że woli siedzieć na ławce w Napoli niż zmienić klub, ale to już jest jego sprawa, że nie zmienił tego klubu. Teraz czekamy w sumie na okienko zimowe. Może tam odejdzie. Jeśli czegoś jeszcze żałuję. W sumie chyba tyle. Dzięki za oglądanie, znaczy za słuchanie. Trzymajcie się, cześć. A i bym zapomniał, jeżeli lubicie to, co robię, no to zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie suba, napiszcie jakiś komentarz, a ja się z wami żegnam, mordyś, elo.